Jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Łaska i pokój od tego, który jest i który był i który przychodzi, niech będą z wami.
I z duchem Twoim.
W czasie tej mszy świętej w sposób szczególny pragnę modlić się za świętej pamięci Jana w 22. rocznicę śmierci oraz Martę Baszanowskich. Bardzo serdecznie pragnę pozdrowić wszystkich słuchaczy i widzów telewizji internetowej z Chojnic. W szczególny sposób pragniemy pozdrowić wszystkich chorych. Pragniemy modlić się wraz z wami, kochani, aby faktycznie ten czas, czas Wielkiego Postu był również i dla was momentem odnowy, momentem odnalezienia Boga i Chrystusa w naszym codziennym życiu.
Po głośnych i wesołych dniach karnawału, od Środy Popielcowej Kościół rozpoczął czas Wielkiego Postu. W tym czasie łaski chrześcijanin musi rozpocząć to, co najważniejsze. Chodzi o nasze serca. Musimy zrobić tam wiele porządku, aby poprzez pokutę i nawrócenie dojść do prawdziwej radości.
Dzisiejszy świat proponuje nam wiele pseudoradości, które na pierwszy rzut oka są interesujące i zachęcające, ale zamiast szczęścia przynoszą rozgoryczenie, cierpienie i ból duszy. W naszych duszach jest wiele lodu zwątpień, zła, grzechu. Chrystus w tym świętym czasie przebaczenia i łaski pokazuje nam swój krzyż, który dla wielu ludzi stał się znakiem pogardy i pośmiewiska, a dla nas, chrześcijan, jest znakiem miłości Bożej wobec nas, grzeszników. Tylko ten krzyż nasz smutek w radość przemienia, w radość, której już nikt nam odebrać nie zdoła. Jest to życie wieczne w Królestwie Niebieskim. Na początku tej mszy świętej przeprośmy Boga za to, że nie zawsze pamiętamy, że nasze zbawienie przyszło przez krzyż. Panie Jezu, który umarłeś za nas na krzyżu, zmiłuj się nad nami. Chryste, który ukazujesz nam miłosierdzie, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który uczysz nas, byśmy nic nie robili na pokaz, zmiłuj się nad nami.
Czytanie z Księgi Rodzaju. Tak rzekł Bóg do Noego i do jego synów. Oto ja zawieram przymierze z wami i z waszym potomstwem, które po was będzie, z wszelką istotą żywą, która jest z wami, z ptactwem, ze zwierzętami domowymi i polnymi, jakie są przy was, ze wszystkimi, które wyszły z arki, z wszelkim zwierzęciem na ziemi. Zawieram z wami przymierze tak, iż nigdy już nie zostanie zgładzona żadna istota żywa wodami potopu i już nigdy nie będzie potopu niszczącego ziemię. Po czym Bóg dodał: a to jest znak przymierza, które ja zawieram z wami i każdą istotą żywą, jaka jest z wami, na wieczne czasy. Łuk mój kładę na obłoki, aby był znakiem przymierza między mną i ziemią. A gdy rozciągnę obłoki nad ziemią i gdy ukaże się ten łuk na obłokach, wtedy wspomnę na moje przymierze, które zawarłem z wami, z wszelką istotą żywą, z każdym człowiekiem. I nie będzie już nigdy wód potopu na zniszczenie jakiegokolwiek jestestwa. Oto Słowo Boże.
Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Najdrożsi. Chrystus raz umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić. Zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia duchem.
W nim poszedł nawet ogłosić zbawienie duchom zamkniętym w więzieniu. Niegdyś posłusznym, gdy za dni Noego cierpliwość Boża oczekiwała, a budowana była arka, w której niewielu, to jest 8 dusz, zostało uratowanych przez wodę. Teraz również zgodnie z tym wzorem ratuje was ona we chrzcie, nie przez obmycie brudu cielesnego, ale przez zwróconą do Boga prośbę o dobre sumienie, dzięki zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. On jest po prawicy Bożej, gdyż poszedł do nieba, gdzie poddani Mu zostali aniołowie i moce i potęgi. Oto Słowo Boże.
Nie będę jadł cukierków, zawsze będę starał się pilnie wykonywać swoje obowiązki, postaram się już nigdy więcej nie spóźnić, nie będę denerwował księdza proboszcza. Zasadniczo będę zawsze starał się dla wszystkich być miły, w ogóle będę starał się być lepszym człowiekiem. A ty, drogi bracie, droga siostro, masz już faktycznie jakieś postanowienia wielkopostne? Masz już jakieś postanowienia, które faktycznie będą ci pomagały przeżyć ten Wielki Post? Mam nadzieję, że tak. Od Środy Popielcowej było chyba już wystarczająco dużo czasu, żeby coś sobie wybrać, zadecydować, żeby coś zauważyć. Jeżeli jeszcze nie masz, no to faktycznie radzę ci, przyspiesz, bo może się nagle okazać, że te 40 dni przeminą i nawet nie zdążysz się zorientować, jak szybko zostajesz z niczym. Bo faktycznie istota jest położona w czymś bardzo wyjątkowym, ale do tego za chwilę powinniśmy dojść. Bo dzisiaj, kiedy przyglądamy się czytaniom, jakie zostały nam zaproponowane przez liturgię, to muszę faktycznie powiedzieć, że jest to genialne połączenie. Naprawdę chylę czoła przed ojcami soborowymi, którzy wtedy, kiedy była reformowana liturgia, postanowili, że na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu akurat będą wykorzystane te trzy fragmenty. Ktoś może się zapytać, no ale co w tym wyjątkowego, co w tym innowacyjnego? W jaki sposób połączyć fragment z Księgi Rodzaju, który opowiada sytuację bezpośrednio po wyjściu z Arki Noego? Jak połączyć ten fragment z pierwszego listu świętego Piotra i tą krótką, wręcz taką notkę z Ewangelii świętego Marka, że Chrystus spędził 40 dni na pustyni, pościł, był kuszony, wrócił do Galilei i głosił Ewangelię i Królestwo Boże. Otóż, moi drodzy, to jest właśnie głębia Wielkiego Postu. Tak jak powiedziałem, Wielki Post to nie jest byle jakie wydarzenie. Tutaj mówi się o wielkich rzeczach. W związku z tym też na wielkie rzeczy trzeba zwracać uwagę. Ale nie są to wielkie rzeczy tak, jakbyśmy sobie to wyobrażali. Jak jakieś budynki, jak jakieś niesamowite kompleksy czy miasta. Wielkość duchowości Jest bardzo często czymś ukrytym. Jest bardzo często na pozór czymś drobnym, czymś nieco schowanym, czymś, nad czym trzeba troszeczkę dłużej pomyśleć, poszukać. I to jest właśnie tajemnica, jaka została nam ukryta i jaka została nam przekazana właśnie w tych fragmentach Pisma Świętego. One dosłownie wyłuszczyły to, co jest najbardziej istotne. One dosłownie są takim kompendium zbierającym to wszystko, co Bóg chciałby nam przekazać i to, do czego jesteśmy zaproszeni teraz, na czas Wielkiego Postu. Ale żeby faktycznie to zrozumieć, to musimy odkryć każdy symbol, który jest zawarty w tych fragmentach. Pierwsza sprawa to Księga Rodzaju, obraz potopu. Możemy powiedzieć obraz wręcz tragiczny, obraz zniszczenia, obraz związany z grzechem, który pojawił się na świecie, obraz, który dotyczy jakiegoś zła, które istniało. Ale faktycznie także obraz nadziei, obraz związany z nowym stworzeniem i obraz związany z tym, że faktycznie Bóg zawiera przymierze z człowiekiem. Bóg obiecuje, już nigdy więcej nie zniszczę świata w taki sposób. Już nigdy więcej nie będę występował przeciwko człowiekowi w wodach potopu. I te wody, które miały siać zniszczenie, w tym momencie stały się wodami, które dały życie. Wodami, które dały nadzieję. I teraz pójdźmy ten krąg dalej, do listu świętego Piotra, który właśnie nawiązuje do tego wydarzenia, który mówiąc o męce Jezusa Chrystusa, o Jego śmierci i o zbawieniu, które ta śmierć nam przyniosła, zaznacza jasno. To wydarzenie było prawie jak potop, tam w Starym Testamencie. Coś niesamowicie tragicznego, coś niesamowitego związanego z bólem, z cierpieniem i z grzechem. Ale coś, co dało życie. Coś, co dało odrodzenie. I tak jak wody potopu dawały odrodzenie poprzez zalanie, poprzez pierwotne zniszczenie, tak teraz woda Chrztu Świętego daje całkowicie coś innego, daje życie. Daje coś, co nam pozwala być w niebie. Daje coś, co pokazuje pewną nowość, ale zarazem pokazuje też wieczne przymierze. Bo już teraz nie potrzeba żadnej innej dodatkowej ofiary, aby dostać się do nieba. I żebyś, drogi bracie i droga siostro, nie wpadał właśnie w pokusę tego, że jeszcze sobie musisz zasłużyć. Że jeszcze coś takiego musisz wypracować, zrobić, mieć w sobie, żeby zasłużyć na to niebo. Ty już na to zasłużyłeś. Bóg już ciebie wybrał. Bez żadnej twojej zasługi. Nie musiałeś do tego przyłożyć ani jednej dłoni. Nie musiałeś nic zrobić, żeby Bóg ciebie wybrał. Żeby Bóg powiedział, ja ciebie chcę w niebie. Ja chcę się z tobą spotkać. I to jest właśnie wyjątkowość, którą my teraz mamy odkryć. Odkryć w tych krótkich jakże słowach, które usłyszeliśmy w Ewangelii według świętego Marka.
Pierwsza sprawa to jest to, aby uwierzyć Bogu, że to, do czego On mnie zaprasza, jest czymś istotnym, wyjątkowym i prawdziwym. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Wierzcie mojemu Słowu. Wierzcie, że to, co ja przyniosłem, jest bezpieczne i jest pewne. To tobie nie zaszkodzi, ale wręcz ci pomoże. Pomoże ci żyć. Pomoże ci odnajdywać swój sens, swoje miejsce w świecie. Dalej, ta informacja dotycząca postu. Chrystus, zanim podjął swoją publiczną działalność, pościł 40 dni na pustyni. Teraz pytanie, czy ty masz, drogi bracie, droga siostro, swoją pustynię? Oczywiście nie wymagamy od ciebie, żebyś teraz zamówił 5 ton żwiru, wszystko rozsypał w domu i stwierdził, tak, mam pustynię. Nie o to chodzi. Tu nie chodzi o miejsce, ale tu chodzi o pewien styl. Styl, kiedy faktycznie jesteś sam ze sobą. Jesteś sam z tym, co z ciebie stanowi. Nie ma drugiego człowieka, nie ma żadnych informacji, nie ma żadnego hałasu, żadnego dźwięku. Po prostu zostajesz sam. I właśnie na takiej pustyni będziesz doświadczał pokusy, będziesz mógł zobaczyć, co ciebie stanowi tutaj w środku. Czasami ludzie mówią, że jak ksiądz, co ja się naprawdę boję zostawać sam, bo takie głupie myśli przychodzą. No właśnie to po to jest, żebyś mógł zobaczyć te głupie myśli, żebyś mógł zobaczyć, co w tobie jeszcze siedzi. Może czasami się tym będziemy musieli przerazić. Może faktycznie czasami będzie trzeba nad tym zapłakać. Ale to właśnie do tego służy. Pustynia jest po to, aby zobaczyć, co we mnie jest. Co we mnie jeszcze jest słabego, co jeszcze jest niedostateczne, co mam zmieniać. I to jest coś, do czego chce nas dzisiaj Chrystus zaprosić. Do wyruszenia na taką pustynię. I to jest właśnie teraz sens tego postu. Sens tych naszych wyrzeczeń, tego, że ja rezygnuję z czegoś. Nawet z tych bardzo przyziemnych rzeczy, jak pokarm, jak jakieś przyjemności pod tytułem telewizji, internetu. Oczywiście, kiedy jest transmisja mszy świętej, tak jak to robi telewizja chojnicka internetowa, no to nie, to jak najbardziej. Ale tak nie korzystam z jakiejś przyjemności. Nie korzystam z tego po co? Po to, żeby mieć więcej czasu. Na co? Żeby poznać siebie, spotkać Chrystusa. To są priorytety. Nie twoje dążenie do doskonałości. Nie twoje tresowanie się w dobrym, że już więcej nic złego nie powiem, nie skrzywdzę, zawsze będę się modlił. To jest ważne, ale to jest na drugim planie. Bo wtedy, kiedy spotykasz Chrystusa, to automatycznie te rzeczy zaczynają się dziać. Wtedy, kiedy wchodzisz w żywą relację z Bogiem, to te rzeczy działają, one po prostu z automatu.
I to jest teraz właśnie ta intencja, do której Ciebie Chrystus chce zaprosić. I nie dziw się, że będą się pojawiały pokusy. Nie dziw się, że w czasie Wielkiego Postu będzie jeszcze ciężej. Że będzie się bardziej komplikowało, że jakoby bardziej pod górkę będzie szło. Zły duch od wieków już próbuje zwodzić człowieka. Grzechy i sposoby, które on chce nam zaproponować, się nie zmieniły. Owszem, może środki, okoliczności, tak. Sposób grzeszenia. Ale grzech dalej jest ten sam. Grzech ciągle się nie zmienia i tutaj szatan nic nowego nam nie jest w stanie zaoferować. Ale dzisiaj jakoby pojawia się taka jedna pokusa, która jest chyba wyjątkowo niebezpieczna, do której myśmy zaczęli wracać ostatnimi czasami. Pokusa chęci takiego nieodstawania duchowo, takiego stawania się jak moje środowisko, wokół którego żyję. Taka pokusa związana z tym, że może lepiej nic nie zmieniać, bo wszyscy inni patrzą. Być może trochę źle odczytaliśmy te słowa, które usłyszeliśmy w Wielką Środę. Wejdź do swojej izdebki. Tutaj nie chodziło dosłownie o izdebkę, żeby zamykać się w pokoju. 2 na 2 metry i tylko tam pościć. Tylko tu chodziło o pewną pokorę w moim działaniu. A dzisiaj faktycznie, kiedy przypatrujemy się różnym ludziom, to jesteśmy w stanie chwalić najróżniejsze postawy. Człowiek w wieku 26 lat, 3 doktoraty, 2 habilitacje. No niesamowity człowiek. No gratulujemy. Jesteś wspaniałym naukowcem. Ile pracy, ile trudu. Człowieku. No cud. Kiedy inna sytuacja, człowiek, który ważył, dajmy na to 170 kilo, schudł do 90 kilo. No człowieku, jakie wyrzeczenie, że ty to potrafiłeś w sobie zrobić. Ten upór, ten duch, niesamowite. I tutaj przykładów możemy mnożyć. A kiedy ktoś powie, słuchaj, wiesz co, poszczę za moją żonę, bo nie możemy się dogadać. Ty głupi jesteś? Co ty robisz? Ty pościsz za żonę? Co jest dla ciebie istotne? Bo inna sytuacja, słuchaj, wiesz co, nie, dzisiaj może, nie będę tego robił, bo wiesz, Wielki Post, te sprawy. Faktycznie chciałem sobie trochę uporządkować te rzeczy duchowe, relacje. Chłopie, będzie czas. Pójdziesz na emeryturę, jeśli pójdziesz, i faktycznie wtedy sobie to uporządkujesz, będzie czas na modlitwę, na wszystko. Teraz żyj, korzystaj. Co ty gadasz? I my tak lubimy. My bardzo łatwo w tą pokusę chcemy wejść. Takiego trwania jak inni. Wczoraj, nie wiem, być może słyszeliście o tym, co działo się w nocy tutaj niedaleko, w słynnym klubie naszym czerskim. Jak duża ilość ludzi się biła. Post się zaczął, no hurra, zróbmy burdę.
To jest obraz. Nie odstawajmy od innych, którzy faktycznie gdzieś nas nie chcą w coś sensownego i dobrego wprowadzić. Czemu dzisiaj faktycznie nie chcemy powiedzieć, słuchaj, wiesz co, nie odpowiadają mi te plotki. Nie chcę o tym dyskutować, nie chcę o tym rozmawiać. Teraz jest inny czas, chcę z tego zrezygnować. Słuchaj, dzisiaj nie, ja nic nie chcę wynosić z zakładu pracy. Dzisiaj nie kradnę. Dzisiaj mam postanowienie, dzisiaj chcę o to zawalczyć. Słuchaj, nie, dzisiaj nie ściągamy. Dzisiaj najwyżej dostaniemy jedynkę z tego przedmiotu. Czemu tego w nas nie ma? Czemu tak łatwo dajemy się zwieść tej pokusie, która automatycznie przychodzi? Czemu tak bardzo nie chcemy zawalczyć? Czemu dzisiaj tak bardzo boimy się pościć? Co nas w tym przeraża? Że coś mnie to będzie kosztować? Że to zada mi jakiś ból czy cierpienie? Przecież to jest coś, co ci będzie potrzebne. Coś, co będzie działało na twoją korzyść. Zobacz, teraz można uchylić rąbek tajemnicy, który jest zawarty w tych krótkich fragmentach Pisma Świętego. A Bóg chce ci dać coś o wiele, wiele cenniejszego. Bóg chce ci dać siebie, swoją relację. Bóg chce przyjść z wszystkim, co ma dla ciebie przygotowane. I to jest dopiero piękne. To jest radość, to jest prawdziwe szczęście. Nie uda tego świata. No ale teraz, czy będziesz chciał z tego skorzystać? Czy będziesz chciał złapać to, co jest dla ciebie już przygotowane? Czy będziesz chciał skorzystać z tej oferty, którą ma dla ciebie Chrystus na te 40 dni? Na te 40 dni konkretnych ćwiczeń. Na te 40 dni konkretnego wysiłku. Ja nie mówię, że będzie łatwo. Ja nie mówię, że ci zawsze wyjdzie. Że zawsze będzie szło jak z płatka. Może właśnie o to chodzi. Może to jest właśnie krzyż twojego życia. Że to, czego się złapiesz, to to nie będzie wychodzić. I może tak całe życie spędzisz. Ale wtedy, kiedy przyjdzie ostateczny rozrachunek, kiedy staniesz przed Bogiem, to może usłyszysz te słowa, które wypowiedział święty Paweł. Dobry bieg ukończyłeś, wiary ustrzegłeś, przygotowałem dla ciebie wieniec chwały. Ale jak, Panie? Przecież mi nic nie wyszło. A kto powiedział, że ma wyjść? Ważne, że próbowałeś. Ważne, że walczyłeś. To jest istota. A to czy wyjdzie? Co dzisiaj powiedział Chrystus? Nawróćcie się i wierzcie w Ewangelię? Nie. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Próbuj za każdym razem. Za każdym razem, kiedy ci nie wychodzi. My jako katolicy nie mamy być jakimiś ciotami, które ciągle czekają, że to się już nic nie zmieni, to się nic nie da, po co w ogóle to robimy. My nie mamy tacy być. My mamy walczyć. Nie nudź się próbowaniem za każdym razem. Nie męcz się tym, że ciągle ci nie wychodzi. Nie nudź się tym, że musisz iść do konfesjonału, że musisz na nowo zacząć.
To jest szansa za każdym razem. To jest za każdym razem nowa możliwość Boga, który chce być przy tobie. Boga, który ma dla ciebie taką ofertę, której nikt nie jest w stanie ci jej zagwarantować i zaoferować tu na ziemi. Ale czy tą drogę wybierzesz, to będzie twoja decyzja. Życzę ci naprawdę z całego serca, drogi bracie, droga siostro, aby faktycznie ten czas Wielkiego Postu teraz był takim momentem odnalezienia w sobie tego zapału do tej przemiany. Do tego, żebyś się skupił na tym, co jest faktycznie istotne. Na tym, co jest spotkaniem z Chrystusem. Żebyś doznał właśnie tego szczęścia, tej radości, którą On ma już dla ciebie przygotowane. Tego, z czym On się chce z tobą podzielić. Może to jest właśnie ten post. Post w tym 2015 roku. Kiedy ty zmienisz swoje życie. To może właśnie teraz jest ta szansa, abyś w końcu ją wykorzystał, złapał i powiedział: Bogu dzięki. W końcu się udało. Korzystaj, bo to, co jest dla ciebie przygotowane, jest rzeczą piękną i niesamowitą. Amen. Wysłuchajmy ogłoszeń duszpasterskich. W przyszłą niedzielę po mszy świętej o godzinie 8:45 spotkanie Żywego Różańca. Również w przyszłą niedzielę przed kościołem zbiórka do puszek przeprowadzona przez parafialny zespół Caritas na rzecz pomocy rodzinie Górnowicz z Będzimierowic, której w ubiegłym tygodniu spalił się dom mieszkalny. W poniedziałek po wieczornej mszy świętej zapraszamy do salki parafialnej na katechezę dla dorosłych na temat Wielkiego Postu. We wtorek po wieczornej mszy świętej zapraszamy na spotkanie katechetów. W piątek zapraszamy na drogi krzyżowe dla dzieci o godzinie 16:20. Odtąd będzie to stała godzina nabożeństw dla dzieci. Dla młodzieży o godzinie 18:45, dla pozostałych o godzinie 8:15 i 17:30. Przypominamy, że kolekta zbierana podczas mszy świętych połączonych z drogą krzyżową będzie przeznaczona na kwiaty do grobu pańskiego. Gorzkie żale z kazaniem pasyjnym dzisiaj o godzinie 17:15. Tajemnicą chyba już nie jest, że kazania pasyjne w tym roku będzie głosił ksiądz proboszcz. W dniach od 3 do 9 sierpnia organizujemy pielgrzymkę po sanktuariach Belgii i Francji. Koszt pielgrzymki to 1960 zł i 70 euro. Chętni mogą się zgłaszać do księdza Ariela. Komunikat policji. Policjanci przestrzegają przed oszustami działającymi tak zwaną metodą na wnuczka. Przestępcy dzwonią najczęściej do osób starszych i udając bliskich wyłudzają pieniądze.
Ostatnio oszuści udają nawet policjantów lub innych funkcjonariuszy, żądając przekazania im pieniędzy pod pretekstem prowadzenia działań śledczych. Podkreślamy, że służby państwowe nigdy nie żądają przekazania pieniędzy, a w sytuacji, gdy ktoś prosi o pieniądze w rozmowie telefonicznej, najprawdopodobniej jest oszustem chcącym wyłudzić pieniądze. W przypadku takich sytuacji prosimy o kontakt z policją pod numerem 997 lub 112. Warto też skonsultować się z najbliższą rodziną i powiadomić o próbie oszustwa. W związku ze Światowymi Dniami Młodzieży, które odbywają się w dniach od 20 do 25 lipca 2016 roku w Krakowie, we wszystkich parafiach całej Polski organizowana jest baza noclegowa dla młodzieży, która przybędzie z różnych krajów. Gorąco prosimy, aby również rodziny z naszej parafii przyjęły uczestników tych spotkań. Prawdopodobnie przypadnie nam przyjąć około 200 pielgrzymów. Osoby lub rodziny, które zechciałyby przyjąć młodzież, mogą pobrać formularze, które leżą na stoliku pod chórem, w zakrystii albo w biurze parafialnym. Wypełnione formularze do końca Wielkiego Postu należy przekazać księżom. W przyszłym tygodniu od młodzieży naszego KSM-u będzie można nabyć kartki świąteczne. Msze święte w tym tygodniu, w 30. dzień po pogrzebie za świętej pamięci Edmunda Gradowskiego w poniedziałek o godzinie 18, za świętej pamięci Krystynę Wycinka we wtorek o godzinie 6:30, za świętej pamięci Józefa Literskiego we wtorek o godzinie 18, za świętej pamięci Antoniego Stopa w czwartek o godzinie 18 oraz za świętej pamięci Jadwigę Kręską w piątek o godzinie 18. W pierwszą rocznicę śmierci za świętej pamięci Henryka Zaleskiego w poniedziałek o godzinie 6:30, za świętej pamięci Dorotę Sadowską w sobotę o godzinie 6:30. W intencji dusz w czyśćcu cierpiących od Apostolstwa Pomocą Duszom Czyśćcowym w poniedziałek o godzinie 8:45. W intencji zmarłych członków Róży pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny z Łubnej w czwartek o godzinie 6:30. W intencji Henryki i Jerzego Fryca z okazji 50. rocznicy ślubu w sobotę o godzinie 18. W tym tygodniu pożegnaliśmy z naszej wspólnoty parafialnej świętej pamięci Jana Gornowicza z ulicy Starego Urzędu, świętej pamięci Sławomira Kortasa z ulicy Tucholskiej i świętej pamięci Jana Konewkę z ulicy. Naszych wiernych zmarłych polecajmy Bożemu Miłosierdziu. Dobry Jezu, a nasz Panie, przez nieskończone miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Bardzo dziękujemy przedstawicielom telewizji internetowej z Chojnic, która Wykonała transmisję na żywo Mszy Świętej właśnie z naszej parafii. Serdecznie pozdrawiamy wszystkich widzów. Msza Święta będzie dostępna pod adresem www.chojnice.tv. W tym samym miejscu w dziale Msze Święte zostanie następnie umieszczony jej skrót zawierający m.in. homilię i ogłoszenia duszpasterskie. Kolejna transmisja Mszy Świętej z naszego kościoła w drugiej połowie marca. O dokładnym terminie poinformujemy. Więc jeżeli ktoś będzie chciał być w telewizji, żeby babcia w Ameryce zobaczyła, to będzie można wtedy przejść. Babcia w Ameryce będzie mogła zerknąć, czy na pewno wnuczki chodzą do kościoła. Więc kochani, życzę wam, żeby ten post, który rozpoczęliśmy, był faktycznie takim momentem, kiedy podejmiemy tą walkę. Naprawdę próbujcie i nie nudźcie się tym, że czasem nie wychodzi. Za każdym razem próbujcie, a to Boże błogosławieństwo niech będzie właśnie dla nas teraz siłą na czas tych konkretnych zmagań duchowych. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasnuje, i w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy w gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak kwas zakiełkuje.